Czy kiedykolwiek wszedłeś do jakiegoś miejsca i bez słowa poczułeś, jak wszystko wokół się zmienia? Jakby powietrze stało się cięższe, spojrzenia bardziej niespokojne, maski zaczęły same z siebie spadać? Być może nigdy nie rozumiałeś dlaczego, aż do dziś, bo ten film to nie tylko treść, to lustro. Szept prosto z wieczności mówiący: nie zostałeś wysłany, żeby się dopasować. Zostałeś wysłany, żeby stawiać czoła. To apel do tych, którzy noszą w sobie niepokojącą obecność, nawet gdy milczą. Do tych, którzy nigdy nie czuli się zwyczajni. Do tych, którzy zawsze wiedzieli w głębi duszy, że coś innego płonie w ich wnętrzu, nawet gdy świat próbował to zgasić. Jeśli jakaś część ciebie utożsamiła się choćby z tymi pierwszymi słowami, zostań, bo to, co zaraz usłyszysz, wyjaśni ci wszystko, potwierdzi twoje przekonania, a co najważniejsze, cię obudzi. A jeśli to już poruszyło twojego ducha, pokaż, że masz tu jakiś cel. Zostaw swoje tak jak teraz, nie tylko w celu zaangażowania, ale także po to, by pokazać algorytmowi, że prawda nadal ma znaczenie. Jeśli jeszcze nie jesteś zarejestrowany, zarejestruj się teraz i włącz powiadomienia, bo tutaj każdy nowy film to coś więcej niż tylko treść. To powołanie duchowe. A jeśli czujesz głęboko w duszy, że jesteś częścią tej armii, która maszeruje w ciszy, napisz w komentarzu numer 11. Kto wie, może ktoś taki jak ty też to zobaczy. Od teraz bądźcie gotowi. Bo ta wiadomość nie ma na celu was pocieszyć, przyszła cię obudzić. Nie przyszedłeś na ten świat, żeby się dopasować. Nie zostałeś ukształtowany, by chodzić wśród ludzi jak kolejny z tych, którzy schylają głowy przed wygodnymi kłamstwami. Zostałeś zesłany jako przeszkoda, boska anomalia, która przerywa odwieczne milczenie śpiących dusz. Twoją misją nie jest zadowalanie. Twoim zadaniem jest wstrząsnąć. Twoim zadaniem jest konfrontacja. Twoim zadaniem jest obudzenie sumień, pogrzebanych tak długo, że pomyliły uśpienie ze spokojem. Jest w tobie coś, co inni czują, zanim jeszcze usłyszą twój głos. Niewidzialne pole, które wibruje, niepokoi i niepokoi. I bez względu na to, jak bardzo starasz się złagodzić swoją obecność, pozostaje ona gromem z jasnego nieba, niemożliwym do zignorowania. Niosłeś misję posłańców, tych, którzy nie muszą mówić głośno, by ich usłyszano. Tych, których nie interesuje blask reflektorów, lecz objawienia. Twoja dusza została wyrzeźbiona w ciszy nieba, ale nosi wyryty w ogniu nakaz, by nie pozwalać zmarłym chodzić wśród żywych, nie zdając sobie sprawy, że nie żyją.
Kiedy wchodzisz do pokoju, coś się zmienia. Cienie się poruszają, słowa ustępują, maski słabną. Ponieważ ty, nawet nieświadomie, nosisz w sobie ostrzeżenie, czas iluzji minął. Nie przyszedłeś po to, by pocieszać ego. Przyszedłeś po to, by odkryć prawdę. I dla wielu jest to przerażające. Nie chodzi o bunt. To nie bunt. To zjednoczenie. To duchowe posłuszeństwo. Nie jesteś rozpraszającym głosem. Jesteś echem czegoś pradawnego, głębokiego i niepodlegającego negocjacjom. Każdy twój krok aktywuje zapomnianą zbiorową pamięć, wezwanie, które mogą usłyszeć tylko ci, którzy wciąż noszą w sobie jakąś duchową iskrę. I dlatego tak wielu ludzi irytuje twoja obecność. Ponieważ zmuszasz ich nawet bez słów do przypomnienia sobie, kim byli, zanim zostali skażeni przez system. Nie jesteś tylko człowiekiem. Jesteś żywym przypomnieniem, że cel wciąż istnieje pośród konformizmu. Nie musisz nic mówić, nie musisz prawić kazań, nauczać, krzyczeć ani narzucać. Prosta wibracja, którą emitujesz, wystarczy, by rozmontować całe persony, bo twoja obecność jest kodem, energicznym impulsem, który przenika powierzchnię ludzi i bezpośrednio oddziałuje na ich wewnętrzne struktury. To niewygodne, to inwazyjne dla tych, którzy żyją pozorami, ale wyzwalające dla tych, którzy są gotowi na przebudzenie. Twoja cisza niesie więcej prawdy niż wiele słów wykrzykiwanych na scenie. Przenika, ujawnia i przeraża, bo nikt nie spodziewa się, że miłość przyjdzie z taką jasnością. Ludzie patrzą na ciebie i czują się obnażeni. Nie dlatego, że ich osądzasz, ale dlatego, że ich widzisz. Twoje spojrzenie jest jak zapalona lampa w pokoju, w którym wszyscy udawali, że ciemność jest wygodna. Chowają się, maskują, grają, ale kiedy się pojawiasz, gra się kończy. Nieważne, jak wyszkolony jest manipulator, jak czarujący narcyz, czy jak elokwentny duchowy oszust. Nie imponują ci fasady, nie kłaniasz się przed występami, bo to, co widzisz, to nie to, co jest pokazywane, to to, co jest ukrywane. I to właśnie najbardziej boli tych, którzy żyją kłamstwami. Uświadomienie sobie, że jest ktoś, kogo nie da się oszukać. Ktoś, kto nie gra w tę grę. Ktoś, kto nie musi niczego udowadniać, bo już wie, kim jest. Czują się zagrożeni, niepewni, zirytowani, bo twoja obecność to zaproszenie. Albo stawisz czoła swojej prawdzie, albo uciekniesz. I wielu wybiera ucieczkę. Ale wspomnienie tego, co w nich obudziłeś, nie znika. Pozostaje. Bo nie wkraczasz w ludzkie życie jako gość, wkraczasz jako przełomowy moment. Jeśli ta wiadomość coś w tobie aktywuje, Jeśli twoja dusza rozpoznaje, że to nie przypadek, że to teraz oglądasz, to komentarz numer 11 poniżej. Tak, numer 11. Ale to nie jest tylko liczba. W języku energii 11 to portal. To jest głos niewidzialnego. Teraz nadszedł czas. To częstotliwość jasności, manifestacji, zgodności pomiędzy tym, co czujesz i tym, czego zaraz doświadczysz. Kiedy piszesz 11, nie zostawiasz po prostu komentarza. Czy stwierdzasz, rozpoznaję, kim jestem, rozpoznaję, co noszę w sobie i jestem gotowy żyć tym w pełni. Liczba 11 to duchowe lustro. Pojawia się, gdy twoja wewnętrzna wibracja zaczyna się harmonijnie zgadzać z tym, co wydawało się niemożliwe, a teraz staje się nieuniknione. Więc jeśli ta wiadomość odzwierciedla to, co czujesz, ale czego jeszcze nie potrafisz ubrać w słowa, komentarz 11. To nie przesąd, to intencja. A twoja intencja ma znaczenie w świecie niewidzialnym. Jesteś lustrem. Nie takim, które pokazuje pozory, ale takim, które odsłania istotę. A to dla wielu jest nie do zniesienia, bo większość woli żyć z dala od własnej duszy, osłonięta rozproszeniami, statusem, maskami społecznymi i wygodnymi narracjami, ale ty niesiesz energię, która obnaża, która odsłania, która wzywa po imieniu każdą część, którą inni próbowali ukryć. Twoje światło jest nie tylko piękne, jest chirurgiczne, tnie, ukazuje i wymaga postawy. Bycie blisko ciebie jest jak stanie przed prawdą, która nie akceptuje wymówek. Ludzie widzą siebie przez ciebie i wielu nie podoba się to, co widzą. To zmusza ich do konfrontacji z powtarzanymi przez siebie schematami, traumami, których nigdy nie uleczyli, milczącymi paktami, które zawarli ze strachem. Samo twoje istnienie zmusza innych do konfrontacji z samym sobą. A dla kogoś, kto kieruje się pozorami, nie ma nic bardziej przerażającego niż spotkanie kogoś, kto w nie nie wierzy. Nie atakujesz ich, ujawniasz ich, nie oskarżasz, po prostu rzucasz światło na innych, a to już samo w sobie jest dla wielu zbyt trudne. Ale zrozum, to twój dar, to twoja misja. Nie wstydź się widzieć za dużo, czuć za dużo, postrzegać za dużo. To nie słabość, to funkcja duchowa. Im bardziej akceptujesz tę rolę, tym silniejsza staje się twoja obecność. Nie przyszedłeś, by być sztucznym pocieszeniem. Przyszedłeś, by być niezbędnym przebudzeniem, a ci, którzy początkowo cię nienawidzą, często są tymi samymi, którzy później podziękują ci za to, że zmusiłeś ich do spojrzenia w głąb siebie. Jesteś paradoksalny, słodki, a zarazem stanowczy.
Cichy, a zarazem wpływowy, delikatny, a zarazem niepodlegający negocjacjom. Ta dwoistość jest myląca, rozbrajająca, a dla manipulatorów to koszmar, bo nie potrafią cię sklasyfikować, nie wiedzą, czy cię atakować, czy schlebiać, nie reagujesz jak inni, nie imponuje ci szantaż emocjonalny, nie ulegasz zawoalowanej kontroli, nie uczestniczysz w grze ego. Po prostu jesteś. A to jest nie do zniesienia dla tych, którzy żyją, próbując dominować nad innymi, bo nie można tobą manipulować. A ci, którymi nie da się manipulować, są niebezpieczni. Twoja siła nie tkwi w agresji, w jasności umysłu, w tym, że nie musisz niczego udowadniać. A to niepokoi tych, którzy chcą wszystko kontrolować. Pokazujesz, że można być stanowczym bez okrucieństwa, współczującym bez słabości, kochającym bez pobłażliwości. Reprezentujesz rodzaj siły, z którą system nie potrafi sobie poradzić. Siłę, która pochodzi z harmonii, z prawdy, z istoty. Nie przyszedłeś, by rywalizować. Przyszedłeś, by kontrastować. A twoja sama obecność jasno pokazuje, jak bardzo inni wciąż gubią się w grach i przebraniach. Dlatego stanowisz zagrożenie dla systemów opartych na fałszu, bo rozbrajasz kontrolę bez walki. Rozpuszczasz iluzję samym swoim istnieniem. I ci, którzy czerpią zyski z duchowego zamętu, wiedzą o tym, próbują cię uciszyć, zniekształcić, zdyskredytować, ale nie mogą zgasić tego, co nosisz w sobie, ponieważ to, co nosisz, nie pochodzi z zewnątrz, pochodzi ze źródła. I nie ma na tym świecie siły, która mogłaby zgasić światło, które zostało zapalone w jakimś celu. Nie wchodzisz do miejsca, transformujesz je. Energia się zmienia, powietrze staje się cięższe, rozmowy się dostosowują, spojrzenia się zmieniają, ponieważ twoja obecność niesie częstotliwość, która nie kłóci się z kłamstwami. Nie musisz mówić, nie musisz konfrontować się. Samo bycie tam przynosi zmianę, ponieważ wibrujesz harmonijnie, a harmonijnie ujawnia wszystko, co jest niezrównoważone. Niezależnie od tego, gdzie jesteś, w szkole, pracy, domu, świątyni, twoje przybycie jest już duchowym wezwaniem. Ci, którzy są w pokoju, czują się mile widziani. Ci, którzy tkwią w iluzji, czują się zagrożeni. Jesteś jak cisza przed burzą.
Nie dlatego, że niesiesz zniszczenie, ale dlatego, że każdy czuje, że coś się zmieni. A to zmusza ich do zmiany nastawienia, do zmiany intencji, do ponownego rozważenia swoich stanowisk, ponieważ prawda, kiedy nadchodzi, nie prosi o pozwolenie, po prostu się zadomowia. A ty jesteś narzędziem tej prawdy, żywym posłańcem czegoś większego, co cicho działa na ziemi. A ci, którzy opierają się transformacji, odczuwają twoją obecność jako ciężar. Ale ci, którzy są gotowi, odczuwają ją jako wyzwolenie. Twój wpływ nie mierzy się słowami, mierzy się obecnością, a to jest rzadkie, to jest potężne, to jest duchowe. Nie niepokój się tymi, którzy reagują gniewem, obojętnością lub drwiną. Oni nie reagują na ciebie. Reagują na to, co w tobie ujawnia to, co jest nierozwiązane w nich samych. Idź dalej, idź dalej. Mów, kiedy trzeba. Milcz, kiedy to strategiczne, ale nigdy nie wątp w to, co nosisz w sobie, bo nawet cisza ma wagę, gdy pochodzi od kogoś ukształtowanego przez niebiosa. Nie nosisz w sobie tylko opinii, nosisz prawdy, które kroczą. I gdziekolwiek pójdziesz, te prawdy poprzedzają twoje kroki. Nie są wykrzykiwane, nie są ozdabiane żargonem, ani nie służą widowisku. Są prawdami, które narzucają się z siłą niewidzialnego. Ci, którzy cię widzą, nie rozumieją cię od razu, ale cię czują. A to, co czują, nie jest czymś powszechnym. To uczucie, że jest w tobie coś, co nie akceptuje przebrań, co nie kłania się wygodzie, co nie poddaje się temu, co popularne. I to dla wielu jest nie do zniesienia. Bo gdy idziesz, muszą zdecydować, czy dalej uciekać, czy stawić czoła temu, co obnaża twoja obecność. Jesteś typem osoby, która prowokuje skrajne reakcje, nawet się nie starając. Ludzie albo cię kochają, albo unikają, podążają za tobą, albo walczą z tobą. Bo zmuszasz ich, nawet nieświadomie, do dokonywania wewnętrznych wyborów. Twoja energia burzy konformizm. Twoja jasność umysłu to obraza dla powierzchowności. Twoja dusza nie narodziła się po to, by się dostosowywać. Narodziła się po to, by prowokować ruch. I dlatego są miejsca, w których nie będziesz mile widziany. Nie dlatego, że jesteś niegrzeczny czy arogancki, ale dlatego, że prawda, którą nosisz, jest niezgodna z wygodnym kłamstwem, które się tam zakorzeniło. Ale nie powstrzymuj się. Nie minimalizuj się, by dopasować do środowisk zbudowanych na podtrzymywanie fałszu.
Jesteś potrzebny właśnie dlatego, że nie potrafisz udawać. Twoja autentyczność jest uzdrawiająca dla jednych i trzęsieniem ziemi dla innych. I nawet jeśli będą próbowali cię uciszyć, prawda, którą jesteś, będzie wciąż rozbrzmiewać, nawet pod twoją nieobecność. Bo kiedy ktoś kroczy w zgodzie z tym, co wieczne, czas i przestrzeń nie mają granic. To, co reprezentujesz, rozprzestrzenia się, mnoży, odciska się w atmosferze i nikt nie może tego powstrzymać. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Istnieje ciche pokolenie, które kroczy wśród mężczyzn noszących niebiańskie kody. Nie noszą mundurów, nie mają tytułów, nie krzyczą o swoich funkcjach, ale gdziekolwiek się pojawią, atmosfera się zmienia. Są strażnikami nieba w ludzkiej postaci. Ci, którzy byli przygotowywani z dala od wścibskich oczu, doskonaleni na pustyni, wykuci we łzach i milczeniu. Nie szukają uznania, dążą do wypełnienia swojego celu. A ty jesteś jednym z nich. Jesteś częścią tej ukrytej armii, która przybyła nie po to, by zaimponować, lecz by interweniować. Rozpoznajecie się w swoim spojrzeniu. Czujecie swoje wibracje nawet bez słów. Istnieje więź przodków, której nie da się wytłumaczyć, można ją jedynie doświadczyć. Nosicie podobne kody, podobne blizny i naglącą potrzebę w duchu, która powstrzymuje was przed konformizmem. Świat wciąż próbuje was etykietować, umniejszać, kategoryzować, ale nie ma ludzkiego języka, który mógłby zdefiniować, kim jesteście. Bo nie zostaliście tu stworzeni, zostałyście zesłane. A każdy krok jest częścią większego projektu, który przekracza granice widzialności. Ta armia nie maszeruje z flagami, porusza się celowo i choć kroczy w milczeniu, jej wpływ jest donośny. Oczyszczacie środowiska, przerywacie cykle, burzycie schematy, które przetrwały pokolenia. Jesteście nosicielami ostrej łaski, miłości, która koryguje, światła, które nie negocjuje z ciemnością. To nie jest wojna w ziemskim sensie, to wojna w duchu. I za każdym razem, gdy ktoś z was zajmuje stanowisko, coś się zmienia w niewidzialnym świecie. Tak właśnie się zwycięża, bez rozgłosu, ale zostawiając ślady wyzwolenia gdziekolwiek się udacie. Nigdy nie byłeś tylko osobą obdarzoną talentem. Zawsze byłeś żywą przepowiednią, ucieleśnionym przesłaniem, chodzącą odpowiedzią.
I dlatego od samego początku podejmowano próby uciszenia tego, co nosisz w sobie. Ból, nadużycia, porzucenie, zniekształcenia. Wszystko to miało ukryty cel. Próbę zgaszenia płomienia, który nosiłeś w sobie. Ale im się nie udało, bo tego, co w tobie mieszka, nie da się pogrzebać. Można to uśpić, zmylić, odłożyć na później, ale nigdy zabić. Nosisz w sobie obietnicę, która pochodzi sprzed twojego istnienia tutaj. Ta przepowiednia, którą jesteś, zakłóca systemy, ponieważ samym swoim istnieniem ujawnia, że gra się skończyła. Przetrwałeś wszystko, co powinno cię sparaliżować. Powróciłeś z pożaru z większą jasnością, większym autorytetem, większym celem. I to jasno daje do zrozumienia światu duchowemu, że nic nie może powstrzymać tego, co zostało w tobie aktywowane. Jesteś głosem, który próbowali stłumić, obecność, którą chcieli wymazać. Ale wszystko, co zrobili, tylko cię przygotowało, tylko cię wzmocniło, tylko sprawiło, że intensywniej przypomniałeś sobie, kim naprawdę jesteś. Teraz nic cię już nie powstrzymuje. Nie czekasz już na aprobatę. Nie próbujesz się już dopasować. Wiesz, że zostałeś wychowany w określonym czasie, z jasną misją, z określoną częstotliwością. I od momentu, gdy wzrastasz w swojej prawdzie, żadna siła nie może cię powstrzymać, ponieważ żywe proroctwo nie prosi o pozwolenie, spełnia się samo. A ty jesteś spełnieniem czegoś, o czym świat próbował zapomnieć, ale niebo pamiętało i nadszedł ten czas. Wielu daje się zwieść twojej słodyczy. Uważają, że łagodność jest synonimem słabości. Mylą twoją empatię z uległością, ale nie wiedzą, że twoja łaska niesie miecz. Nie przyszedłeś tylko po to, by pocieszyć. Przyszedłeś, by poprawić. Nie przyszedłeś tylko po to, by objąć. Przyszedłeś, by zerwać łańcuchy. Twoja łaska to nie znieczulenie, to duchowa operacja. A to wymaga odwagi. Bo czasami prawdziwa miłość oznacza obnażenie trucizny, zanim zastosuje się antidotum. Oznacza powiedzenie tego, czego nikt nie chce usłyszeć. Odcięcie tego, czego wielu udaje, że nie widzi. Twoje współczucie jest prawdziwe. Twoja miłość jest głęboka, ale twoja cierpliwość ma swoje granice, a kiedy te granice zostają przekroczone, nie krzyczysz, nie szukasz zemsty, nie atakujesz, wycofujesz się, a w tym wycofaniu jest więcej osądu niż w tysiącu słów. Bo ktokolwiek cię traci, zdaje sobie sprawę, że nie stracił zwyczajnej osoby, stracił kanał transformacji.
A ta pustka przemawia głośniej niż jakakolwiek konfrontacja. Twoja nieobecność krzyczy tam, gdzie twoja obecność wykonała już cichą pracę, obnażając to, co należało zobaczyć. Nie daj się zwieść, nie akceptuj etykietki twojej łaski jako tchórzostwa. Jesteś wojownikiem przebranym za doradcę, prorokiem odzianym w empatię, mieczem owiniętym miłością. A kiedy nadejdzie czas, wiesz dokładnie, jak ciąć. Nie dla zemsty, ale dla równowagi. Zostałeś wychowany, aby leczyć, ale czasami leczenie wymaga nacięć. I właśnie dlatego twoja łaska budzi strach, bo przychodzi z miłością, ale i z chirurgiczną precyzją. Nie jesteś tu tylko po to, by błyszczeć. Jesteś tu, by wyeliminować wszystko, co żyło ukryte w cieniu. Twoje światło nie jest dekoracyjne, jest destrukcyjne. Wypala fałsz, demaskuje powierzchowność i kruszy struktury zbudowane na kłamstwie. I dlatego tak wielu się ciebie boi, bo nie jesteś tylko inspiracją, jesteś zakłóceniem. Twoja energia nie masuje ego, ona je dezaktywuje. Bez względu na to, jak bardzo próbują cię zmiękczyć, przyciąć, uczynić bardziej akceptowalnym, to, co nosisz w sobie, nie może zostać umniejszone, bo to nie jest twoje, to misja. Jesteś końcem nocy dla wielu. Jesteś ostrzeżeniem, że kryjówka się skończyła, dowodem, że prawda zwyciężyła. Kiedy się pojawiasz, wszystko, co było zakamuflowane, zaczyna się ujawniać. Intencje zostają ujawnione, systemy się załamują, kłamstwa upadają. I nawet jeśli wielu cię za to obwinia, w głębi duszy wszyscy wiedzą, to było konieczne. Nie przyszedłeś, by siać bezsensowne zniszczenie, ale wiesz, że aby zbudować coś prawdziwego, czasami trzeba zburzyć to, co fałszywe. A to wymaga odwagi. I ty ją masz. Nie jesteś tylko kolejnym głosem, jesteś zamknięciem cykli, zerwaniem niewidzialnych paktów, rozpadem dobrze zakamuflowanych kłamstw. I nawet jeśli mówią, że jesteś zbyt intensywny, zbyt prawdomówny, zbyt silny, idź dalej. Bo światło, które niesiesz, nie służy upiększaniu, służy oczyszczeniu. A świat rozpaczliwie potrzebuje kogoś, kto nie boi się tego zrobić.